Witam w kolejnym filmiku. Akurat to będzie czwarty odcinek, obiecałam koleżance z Fragrantiki wanilię w różnych odsłonach. Przypomnę, że wanilia nie jest moją ukochaną nutą. Mało wanilii mi pasuje, ale przejdźmy do rzeczy i pokażmy różne jej odsłony. Nie mam dużo zapachów z wanilią, więc tutaj niedużo zaprezentuję w postaci flakonu, ale część będzie w formie flakonów, część będzie w formie takiej już mówionej i, że tak powiem, opowiastkowej. Na zasadzie poznałam, miałam jako dekant próbkę, miałam jakąś styczność. Od razu powiem, że rzeczywiście najczęściej kojarzy się wanilia spożywczo, jadalnie. Takich ujęć totalnie nie lubię. Zacznę od dosyć niedawno poznanego zapachu marki Fanet. Jest to marka na wyłączność Maison Store, jest to Extract So Musk. I to jest taka, bym powiedziała, bardziej kwiat wanilii wpleciony w taką chmurkę piżmowego kwiatu bawełny. To jest takie wszystko bardzo komfortowe, eleganckie, cielesne. Jest słodkawe. W pierwszym zetknięciu wydawało mi się niesłodkawe. To był chyba zbyt, że tak powiem, brakuje mi teraz polskiego słowa, ale taki zbyt, zbyt zakupione szybko, może tak. Nie wiem, czy generalnie ze mną zostaną, natomiast jest to bardzo takie urokliwe i szlachetne. I na pewno jest to takie mniej typowe ujęcie wanilii. Chciałabym, żeby to było 7 odsłon przynajmniej. Będę tak sobie zmieniać, to będzie flakon, to będzie opowiastkowo, to będzie flakon. Wanilia budyniowa, oczywiście Kenzo Amour bym wskazała. Bardzo udany zapach, chyba że zmieniono, popsuto. Avant Garden, w sumie wycofane Karina, to jest przykład roślinnej wanilii, dosyć rzadkie ujęcie wanilii. Nie wiem, gdzie mam moje fenomenalne Havane Vanille Artisan, czyli wanilię rumową, czy się bym wskazała. Taką bym powiedziała wanilię z czymś takim trochę owocowym, szlachetnym, trochę powiedzmy gumowym, niegumowym. To jest marka naturalna z Tobą, nie wiem, jak to się w sumie wymawia, tylko trzeba było pewnie po francusku. I to się zapach nazywa Davana and Vanille. I już wiem właśnie, że ta kwestia tej owocowości, takiej upojności, takiej wręcz owocowej gumowości, wszystko w pozytywnym sensie, to jest zasługa tej Davany. Tworząc zapachy wiem, że właśnie to Davana ma taki urokliwy, musujący, owocowy efekt. W różnych zapachach, zwłaszcza tych moich, na przykład szampanowym, używałam, również w tym moim likierowym, także wiem, że to już w nazwie czy w nutach może dawać tę taką owocową, udaną urokliwość. Wanilia drzewna, wskazałabym zdecydowanie Trespasser, Imaginary Authors, gdzieś tam mam, nie będę teraz namierzać. Wanilia, następnie bym może dała, mam dekant od Wicki Moniki, Botegi tej Absolu, jak dobrze wymawiam, i tam myślę, że, nie sprawdzałam nut, ale tam myślę, że mogłaby być wanilia. Ona jest tak jakby takim ociepleniem, takim bardziej ładnym dodatkiem. Ona na pewno nie jest drażniąca, ona jest taka gładka, szlachetna i to jest takiej drzewności i to jest przykład takiej wanilii w Oriencie i takiej wanilii w takim wieczorowym, Właśnie takim kobiecym zapachu, taki wieczorowy orient, takie, czyli wieczorowo-orientalna, może tak. W tym momencie spauzuję i się zastanowię, co jeszcze bym mogła dać. Może zakończę zapachem, który akurat mi nie pasował. Aqua Zucchero z Profumum Roma, jako taka wanilia, taka cukrowa i taka w zasadzie z olejków waniliowych do ciasta, także niepasująca mi. Wanilia Essential Parfum jest dla mnie taką wanilią trochę paczulową, ostatnio opowiadałam. Wanilia jesienna The Gate Duet. Tam potrafiłam wyczuć w tej waniliowości, w tej chmurce również jesienne liście.